Dobra, nie zapomniałem muzyki tym razem. Cześć, z tej strony Kebab, witam was na, kanale, na kolejnym kanale, chciałem powiedzieć. Poniekąd na kolejnym kanale, na kolejnym filmie e, z Mini Motorways. Dzisiaj gramy w Rio de Janeiro, bo odblokowaliśmy, więc lecimy. Rio de Janeiro będzie się pewnie charakteryzowało tą ogromną rzeką, albo nad jeziorem, to jest jezioro czy rzeka? Cholera wie. Oraz oczywiście górzystym terenem, który będzie bardzo nieprzyjemny. Spójrzcie, to jest dosłownie, to zgaduję, że to będzie w centrum. Jak się będzie oddalał ten ekran, to będzie w centrum, więc tunele musimy, musimy cisnąć w tunele. W mosty zbytnio nie, tam zgaduję, jeden most się przyda, bo to jezioro czy tam rzeka jest bardzo ogromne i tutaj maksymalnie będą z dwa domki, e, póki co. E, więc jed-, jeden most wystarczy łączący to, a nawet, nawet zwykła ta autostrada wystarczy, nie? Która to wszystko ogarnie. To po-, połączy dwa punkty ze sobą. Więc tu nie ma co się martwić zbytnio. E, przyspieszymy oczywiście czas. Niech to leci dwa razy szybciej niż powinno. Mhm. Ładny kolor dosyć, taki kolor mi się podoba. Sk-, skomponowany jeszcze z czarnym. To byłoby ładne. Teraz tak, łączymy to z tym, a tu łączymy to z tym. Potem to zmienimy, ale na razie wiecie, żeby te kolory się ze sobą nie, nie mieszały. Potem to oczywiście ogarniemy jakoś inaczej. Ale mamy mało zasobów, więc... Tak, wiem, mam mało zasobów, więc zrobiłem tutaj drogę naokoło. Jestem głupi. No ale to no, tak już, tak już, tak już mam po prostu. Nie piszcie do mnie teraz, kurwa, zajęty jestem jakiś... Co to jest? G L S Poland do mnie pisze, ty. Zobaczmy S M S a. Sprawdzam S M S a już. Ty, sprawdzamy, gdzie jest, są S M S-y, to są S M S. Jakiś kurier, kurwa, ty. Dobra. Nie mam czasu na to. Nie piszcie do mnie. Eee, tunele. Angażujemy się w tunele. Traffic lights póki co nie są potrzebne, więc nie ma co narzekać. No, pojawiać się kolejne domki, pojawiać się kolejne sklepy. No szybko, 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 szybko. Chcę coś podłączyć. Hmm. Okej. No i w tym etapie już będziemy wszystko łączyć ze sobą. Zrobimy tak. Tu musi być ładniej. No tak nawet ładniej jest. To niszczymy. I teraz to łączymy z tym, to z tym. <laughs> I gówno. Tak zrobimy. Czyli tak, tak, tak musiało być. No niestety. Inaczej tego nie wykombinuję. Ale tak mam sporo ulic póki co, więc nie ma na co narzekać. A mógłbym to zrobić taki tunel, ale to byłoby bardzo brzydkie. Póki co nie jest źle jakoś. No. Jakoś to funkcjonuje. Łączymy to z tym.
Tu trzeba będzie rondo postawić, a tutaj traffic lights później. To na pewno. I sądzę, że trzeba będzie wtedy odłączyć te domki stąd, podłączyć tutaj, zrobić taką główną drogę i tutaj też traffic, tego, e, traffic lights. Czyli to.
Uh, I don't have any modeling uh, in code.
Jak to się nazywa? Zapomniałem, jak to się nazywa. Sygnalizację świetlną.
Tall instead of log, so it was like a tall thing with four little feet, and that became the creeper. It was supposed to be a pig.
No i mamy rondo, ty. Rondo wciskamy w tym, w to miejsce. Tak, niech one ładnie tu przemieszczają się. Git. Mamy jeden most, dwa tunele, rondo użyliśmy. Baja, no bajka normalnie. W sumie tak sobie myślę, albo nie, lepiej nie, lepiej nie, nie cisnąć, bo tutaj już się pojawiła kolejna droga. Bo chciałem tutaj odłączyć to i dać tu tunelem póki co, ale widzę, że się pojawiło to, więc nie będziemy to raczej używać teraz. Eee, pyk, pyk, no tak musi to brzydko być niestety. I domek, ten, ten domek podłączymy do tutaj. Tak będzie lepiej. Podłączymy do tego. On wtedy można wybrać tu, albo tu, bo gdybyśmy podłączyli tutaj, to on wtedy musiałby całą tą drogę przy-, przekroczyć, żeby dojechać do tego ostatniego punktu, nie? To byłoby bezużyteczne całkowicie. A tak to ma jakiś teraz, teraz to ma ręce i nogi. Nawet dobrze to wygląda, nie jest tak źle. Nie jest tak źle. Tu się zaraz coś będzie pojawiać, jestem tego pewien, nie? Więc tu się zaraz coś pojawi i będzie trzeba, trzeba to podłączyć tunelami. Czy mamy jakieś dobre miejsce? No stąd łączymy tutaj, na pewno. A stąd będziemy łączyć albo tu, albo tutaj. Dobra, jakoś to będzie. Ja, ja w siebie wierzę, nie ma problemu. Hmm. No i bierzemy tunele czy to? Wezmę na wszelki wypadek motorwaya. Tunele często wychodzą, tunele są często opcją do wybrania, więc póki co biorę coś, co jest takie rzadsze, bo motorway zgaduję będzie występował raz na kilka tygodni tylko, więc póki mamy okazję, to go weźmy, nie używajmy jeszcze, użyjemy go później.
Change.
No i tak, tak to może funkcjonować. Oh.
Hit the ground.
Jakbym miał szczerze użyć motorwaya, użyłbym go stąd tutaj. Łączyć te dwa najdalsze punkty. Ej, w sumie po to powinniśmy używać motorwayów. Żeby łączyć dwa najdalsze, nadal oddzielone od siebie punkty. Wtedy ludzie będą właśnie z tych krańców, którzy chcą pojechać na drugi kraniec miasta, będą używać motorwaya, aby tam dojechać szybciej. To będzie miało sens. To będzie miało faktycznie sens. To jest lepsze. Bo ja wcześniej używałem tak, że ten motorway tylko przez rzekę przejeżdża. Tak, to, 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 to będzie lepiej. To będzie faktycznie lepsze.
Czy są jakieś zatory na drogach? Nie, no. Rondo zajebiście się sprawdza. Rondo jest właśnie lepsze moim zdaniem niż e, sygnalizacja świetlna. Dużo lepsze. No, auta się nie muszą pieprzyć. Ulic mamy sporo. Bridge'a biorę. Na wszelki wypadek, bo spójrzcie, to się oddaliśmy na takim, na taką odległość, że tutaj się już mogą pojawiać kolejne domki, więc jeden most tutaj, drugi most tutaj. Dwa mosty by się nam przydały. Tu ocean jest jakiś. Te Baja to jest chyba... Czy ten Baja, Waja? To jest chyba rzeka, nie? Ta, to jest rzeka raczej. Tu Atlantico. Ocean Atlantycki. Hmm. Coś jest podłączone? Nie. Wszystko jest podłączone, tak. Wszystko jest na dobrym miejscu. O. Nie musimy nawet podłączyć póki co pod miasto. Mają swoją osobną sieć komunikacyjną. Poza miastem. A zaraz się tu pewnie jakiś czerwony domek pojawi. No, gra jest taka cwana, że a ty chcesz zrobić osobną sieć dla nich. Nie ma bata, kurwa, tutaj, nie? No.
Spectacle my game and trying to play around with those expectations. It's kind of the most fun part. We need to have exploding arrows. <laughs> They're actually kind of fun.
Nie no, co jest wszystko dobrze. Nie użyliśmy żadnych z tych na razie. Eee, tunele mamy.
Let's give it.
Wezmę sygnalizację świetlną. By nam się przydała. Mamy sporo zasobów. Bardzo sporo zasobów. To jestem bardzo szczęśliwy z tego, nie? Yy, I teraz poczekajcie. Teraz stop chwila. Zielone domki są tylko po tej stronie. Ja szczerze, to co ja bym zrobił... Kurde. Czy mogę to podłączyć jakoś tak z tym? Nie, nie, nie mogę. Dobra, niech to będzie podłączone tutaj. Szkoda, że tu jest woda, bo zrobimy tu taką drogę, żeby tu była jedna, a tu była druga. Ale niestety tak nie można. Tu będzie powoli pro, tu będzie problem, więc użyję tutaj traffic light. Na pewno. Tu nie będzie raczej, ale tu będzie problem. Na tym etapie. Dobra, jak tu dojeżdżę, tu się pojawia jakieś gówno kolejne. No trudno, damy radę. O kurde, gościu. Gościu, żeś się pojawił na odludziu totalnym. Pewnie jakaś tańsza cena była za to. E, czy tu się będą pojawiać kolejne domki? To jest pewne. Czy już mogę zrobić tutaj podłączenie pod to? Jedno, a drugie podłączenie zrobimy... Tu na skos będzie git? Nie, nie, czekajcie. E, trochę cofnę to. Tu na skos będzie git. Nie tak, tylko tu, kurwa. Tu chcę, o. Tu na skos będzie git, a tu będzie drugie. Ja wtedy może jechać albo tu, albo tutaj. E, I mówię, robię to z, z myślą o przyszłość, gdyż będzie tu teraz więcej domków i to pewnie różnokolorowych zgaduję.
No, więc zarówno tutaj mogą dojechać, jak i tam. No, no i zaczynamy zabawę. Widzę już na wstępie. Lecimy tu... Nie, czekaj, czekaj, czekaj. O, tak będzie lepiej. Kurde, no i weź tu zrób normalny most. Tak. Pięknie. Hm. Ciekawe. O. Pięknie, no jest. Czy nie lepiej będzie podłączyć po prostu to pod to i tyle? Tak, tak będzie lepiej. Oh. Mhm. No. Dobrze zorganizowane miasto. Moim zdaniem jest bardzo dobrze zorganizowane miasto. Nigdzie zamętów nie ma. Tutaj właśnie dobrze dałem te światła, bo widzicie, ze światłami się już robi czasami korek, jakiś taki mniejszy, a co dopiero gdyby tych świateł nie było. To wtedy byłby potężny problem. I mamy jeszcze jeden most. Na szczęście mamy jeszcze jeden most. Mówię z jakim entuzjazmem się cieszę z tego powodu. <laughs> O Boże. No mam psa obok siebie. To później może kiedyś wytłumaczę, skąd mam psa. Zamówiłem kurczaka, dostałem psa. Wszystko jest git. Wszystko dobrze ze sobą współpracuje. Tu podłączymy to z tym. I teraz, teraz, teraz coś się tu pojawia. Fuck! I to w takim miejscu najgorszym. Jezus Maria! Ale mówię, no tutaj właśnie będzie już jazda. Podłączę to z tym najlepiej. Nie, po co, po co, po co, po co łączyć dwa sklepy ze sobą? To domki mamy połączyć ze sklepami. Dobra. Dobra. Robimy motorwaya, co? A nie przez góry, nie, przez góry kurwa nie przejdzie. <laughs> O mój Boże. Dobra, tak, tak przyjdzie chyba, co? I przez rzekę też nie przejdzie? Nie, przez rzekę też przejdzie. Dobra, czerwone raczej nie będą używać tego, więc e, łączymy to tutaj, póki co tak. Na razie tak połączymy. I tyle. <laughs> To trochę chujowo wygląda, ale, ale jest. I to połączyć z tym. Dobra, jak będzie musiał tu dojechać, to sobie dojedzie, nie? I tyle. No mostów nie mamy, więc musieliśmy użyć motorwaya. Ewentualnie można zrobić jeszcze tak.
Może to dla niego będzie lepsza droga. Sporo na ciebie wydałem tym delikwencie, kurwa, głupi. Jezus Maria, ty, czemu oni tak się daleko osiedlają? Mnie zbytnio nie stać o tyle ulic. Patrzcie, są tylko siedem ulic. Kurde. No, no, no bo to na razie nie potrzebujemy. Potrzebuję sporo ulic. To na pewno. Pyk. Pyk. Dobra, jest. O. Mamy podłączone wszystko. Z tej strony też jest podłączone. I są jakieś korki? Nie, nigdzie korków nie ma na szczęście. Centrum miasta też nie jest zapierdolone niepotrzebnie. Tyle dobrze. Tyle dobrze. Potem tego motorowera zgaduję będziemy przenosić tutaj na tą górną, górną stronę. W sumie nie przeszkadza mi to chyba, żeby teraz to zanieść nawet tutaj. Nie, lepiej nie. Lepiej nie. Niech to stoi w tym miejscu. O. Co się tu pojawiło jeszcze? Tu się pojawiło to. Czerwone jadą tylko tędy. Czyli czerwone nam dupy nie trują. Póki co. Póki co. Tyle dobrze. O kurde, dużo was tam jest, czekaj. Więcej was maska nie miała? Co to do cholery się dzieje? Oj, ja no się pojawi, kurde, dobrym, naprawdę dobrym miejscu. Tak trochę ograniczać to, nie? Tu, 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 tu łączymy z tym. Coś tu się jeszcze pojawiło. Niepotrzebnego, <laughs> że tak to powiem, że tak to ujmę. Nie, wszystko jest dobrze. Okej. Czekaj, czekaj, czy potrzebujemy bridge? Popatrzmy sobie. Eee, nie no, bridge na razie nie potrzebujemy, chociaż... Chociaż... Nie, dobra, weźmy bridge. Weźmy bridge na wszelki wypadek. Czy to jest potrzebne? Tak, jest potrzebne. Jest ulica dla niebieskich i dla czerwonych. Czerwone jadą tędy, a niebieskie tam. Dobra, ma to sens. Coś się jeszcze chyba pojawiło, czego nie widzę, zgaduję. Czekajcie, czekajcie. Bo trochę... Tu, kurde, to się fajnie ułożyło. To jest fajne. To mi się bardzo podoba. Ale czy nie będzie robiło problemów dla nas? Chyba nie. Na wszelki wypadek zrobię tak jeszcze. Takie pseudo rondo, skrzyżowanie, coś w tym stylu.
Dobra, póki co wszystko funkcjonuje. Żadnych korków i spory wynik. Lepszy niż w tym pierwszym odcinku, co nagrywaliśmy. Jak dla mnie? No bajka, bajecznie. A, dobra, podłączę to tutaj. To tu i to tu podłączę. Tak, tak musi to być niestety. No, nawet, patrz, nawet tuneli zbytnio nie trzeba było robić konkretnych. A tu weźmiemy teraz... Mamy jednego jeszcze traffic lightsa, więc możemy sobie użyć. Czy te mosty są używane? Przeanalizujmy. Tak. Jeżeli to zielone chce dojechać tutaj, to tu ten most używany. Znaczy ten tunel, nie most. A tutaj też, też będzie to używane. Raczej tędy nie jadą, tylko jadą tędy. Zaraz my przekonamy się. Tak, jest to używane. Oh boy, oh boy, że się pojawił w tak dobrym miejscu. No kurczę, nie mogłeś sobie innego wybrać. Jakbyś sobie wybrał inne, to byś nie wytrzymał. Normalnie ręce się świerzbą. Musiałeś kupić miejsce na takim odludziu. Jak on dojeżdża teraz? Nigdzie nie dojeżdża. Tu będzie miał problem z dojazdem. Wszędzie ma to problem z dojazdem. Musi jechać tędy. Zrobimy mu drogę tutaj. Wtedy łączymy to z tym. Walniemy tutaj traffic lightsa. Czy to ma sens? Na razie nie jeszcze. Na razie nie, póki nie ma korków. Dobra, no jakoś tu dojedzie. I tutaj będzie jeszcze jechał. Póki co tutaj ten domek, więc nie ma na razie problemów. O Boże. Masakra. Masaczera. Czy może dojdziemy do tysiąca w końcu? Mam nadzieję. Czyli no to póki co jest git. Naprawdę jest bardzo dobrze. Bałem się, że coś będzie zaraz źle funkcjonować. Ale czerwoni tutaj widzę mają lekkie problemy. Tutaj się robi zamęt. Ale tutaj, patrzcie, ogarnąłem to dosyć dobrze. E, czyli warto było dodać tę drugą ulicę. Czekaj, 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 czekaj. Pyk. O, tak, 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 tak. Pyk. Pyk, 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 pyk. Wszystko jest na swoim miejscu. Kurwa, nie chciałem tak tego budować. O. Trzeba będzie coś dać chyba zaraz, co? No pięknie. No to już się postawił w dobrym miejscu. Będę jechać tędy, a będę jechać tędy. Jasne. Tutaj nie ma korków chyba, co?
Na wszelki wypadek zostawiam tu to. Na wszelki wypadek. W tym miejscu. A to sobie poradzą. To jest ułatwienie dla nich. Dobra, mamy sporo ulic, więc możemy skorzystać z motorwaya i kogo już od razu postawimy. Ech. Mhm. Tak. Tak to zrobimy. To może będą używać niebieskie. To ja dla czerwonych trochę zwolnią, nie? Wtedy będzie gituwa. Eee, nie, czekaj, czekaj, to jest zły pomysł. Robimy tak. Tyk, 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 tyk. Czerwone na szczęście się w jednym miejscu tylko e, budują. Nawet spójrzcie, te, te kolory, okej, no to zielone z fioletowymi się trochę mieszają, ale czerwone u siebie, niebieskie u siebie. To mi się bardzo podobają. Podoba mi się taka właśnie zasada, nie? Zachowana. To jest serio fajne. O Jezu, jak ja mam się teraz podłączyć? Czekaj, jak ja mam się teraz podłączyć? Tu pod główną ulicę, powiedz mi. Gościu. Jak ja mam to zrobić? Dobra, budujemy dla ciebie specjalną drogę. Tutaj, <laughs> kuźwa mać. No tak, muszę to zrobić. I to się będą kolejne budowały, to będę ci podłą- będę podłączał je. Trochę zwolnimy tutaj. Jakie osiedle czerwonych! Ja cię chyca! Tutaj, zobaczcie, no tutaj mamy zachowany komfort jakiś, nie? Tutaj jest git, patrzcie, trzy domki z tej strony, tu jeden domek, trzy domki z tej strony, a tutaj? No, osiedle bogów. Hmm. Wolę z tej strony podłączyć. O, tak będzie git. On będzie jechał stąd, dobra, git. Czyli tutaj niebieskich zwolniliśmy z tej drogi, tu jest tylko dla czerwonych. Możemy zachować to i wykorzystać to w innym miejscu. Czy jest jakiś sens, żeby to wykorzystywać w innym miejscu? E, mam wrażenie, że tak, że... Hmm. Ciekawe. Pomyślmy, czy to wsadzić tutaj, czy w tym miejscu. Tu są głównie żółci. Zieloni jadą tylko tutaj. Będą jechać tu. Tutaj mogą być faktycznie problemy na tym odcinku.
Dobra, coś się jeszcze pojawiło, bo słyszałem taki dźwięk, jakby coś się pojawiło. Sprawdźmy, te czerwone są wszystkie połączone, są połączone. Tu, tu się pojawiło coś. Ja tak nie widzę, jak siedzę blisko, blisko monitora, nie? To tylko wam napomnę. Jak jakiś domek mi umknie, e, umknie mojej uwadze, no to przepraszam, ale tego nie zauważyłem po ludzku. To samo osiągnięcie. Rio de Janeiro Commuter. Spoko. O, tutaj jest. Łączymy go z tym. No i mamy tysiąc, tysiąc punktów. I teraz tak. Eee, tuneli nie potrzebujemy na razie. Nie, tunel nie, mamy jeden jeszcze. To wtedy zrobimy tutaj połączenie w razie W. A ja wezmę, skorzystam z Traffic Lights. I dziś można użyć tych Traffic Lights? Na razie nie. Na razie wszystko funkcjonuje tak jak jest. Mamy czterdzieści ulic, co jest dobrym yy, póki co wynikiem. No, baja, bajecznie. I tylko nawet dwie autostrady użyliśmy. No to będą używane są. Całe szczęście. Wiecie, co sobie myślę? Żeby zamienić ee, to z tym. I to tutaj. Wiecie dlaczego? Hm, pomyślmy, czy to, jest, czy to ma sens. Czy to ma sens. Czerwone to będę używać, to jest pewne. Fioletowy. No ma dojazd. Ma dojazd to wiele, wiele miejsc. Tak jeszcze zrobimy, to na, na pewno będzie miał dojazd. O. Eee, no, no będzie mieć dojazd, to, to zrobimy tak w takim razie. To czerwone to będę używać. To tamta strona będzie częściej używana w takim razie. To złączymy z tym. Coś się jeszcze pojawiło, czego nie widzę. Tu się pojawiło, czekaj, czekaj, bo tu sklep się pojawił. Tutaj się pojawił sklepik. No i to się już robi problem, bo tu jest osiedle. Musimy trochę pozmieniać, wiecie? Tak sobie myślę. Eee, teraz tak. Połączymy z tym, fakt. Zrobimy ulicę, jedną, drugą. Mhm. Dobra, to już ma jakiś sens, nie? Lepszy. I czerwony łączymy z tym oraz robimy most łączący to z tym. Znaczy nie most, tylko ten. E, tunel, nie? Taki nieco większy zrobimy. Na ukos.
O. I teraz część fioletowych może jechać tędy. Zamiast jechać tędy, ta będzie jeszcze krótsza droga do tego miejsca. Albo nawet do centrum. W centrum też warto byłoby coś postawić, ale kurde, nie mamy, bud- nie mamy budulca. Się cieszyłem, właśnie mamy sporo ulicy, a teraz już nie mamy tej ulicy. Hmm. No trudno. Czekaj, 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 bo tutaj są odłączone rzeczy w ogóle, nie zauważyłem tego. Eee, to z tym. Coś tu jeszcze jest odłączone? Ta, tu. Mhm, dobra, jest Saturday. Saturday, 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 Saturday. Saturday, Saturday, Saturday. Gdzie są korki? Tu są korki. Aha, czyli tak, odłączamy to z tym. A czy tu odłączamy, nie? Łączymy to za pomocą ulicy i wsadzamy tutaj traffic lights. I teraz to będzie miało sens. trzydzieści ulic. Na pewno. Moment, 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 bo nie chcę robić zamętu niepotrzebnego. O kurwa! O kurwa! <laughs> Oj, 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 oj. Mm. A gdybyśmy to połączyli? Bo tu będą jechać żółte. Czy niebieskie muszą jechać... Nie, niebieskie jadą tylko z tej strony, czerwone z tej strony, to nie ma sensu łączyć, bo tu będzie większy zamęt za pomocą żółtych. Żółte niech jadą tędy, bo tu jest jeszcze luźno. To, czyli to tam wszystko funkcjonuje. Centrum miasta o dziwo jest luźne. Mimo tego, że tu się kolory mieszają, to spójrzcie, tutaj jest naprawdę luźno. Gorzej jest na północy. I z czerwonymi faktycznie. Ale czerwone mają autostradę, to one sobie jadą na spokojnie. Wszystko luźna, luźna guma. Coś odłączyłem. Nie wiem co, kurwa. Nie, wszystko jest git. Zobaczmy, jak to będzie funkcjonować teraz z sygnalizacją świetlną, nie? No niebieskie mają problem, żeby dojechać w ogóle gdziekolwiek. A niebieskie kurwa są głupie i jadą za pomocą zwykłej ulicy, mimo tego, że mają kurwa jego mać autostradę do dyspozycji. Wytłumaczcie mi tą zbieżność. Jak to kurwa działa? Ja w tym momencie muszę to podłączyć w tym miejsce, w to miejsce. No korzystajcie z tego, no błagam was. Po to wam buduję tą autostradę. Żebyśmy grę nie przegrali. Żebyście wy mogli normalnie jechać do pracy, a nie i no jedź tą autostradą, no znikaj, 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 znikaj. Znikaj. Znikaj!
No nie, no i to jest gówno, koniec gry. Koniec gry. Przez ten sznur samochodów tutaj. Widzicie, martwiłem się... <coughs> Martwiłem się o północ, nie? Znaczy, martwiłem się o centrum miasta. Centrum miasta ogarnąłem, północ nie ogarnąłem. A mam do dyspozycji jeszcze jedno czerwone świe-, te, jeszcze jedną sygnalizację świetlną. No, ty, może... Nie, dupa, dupa. Jaki wynik? tysiąc czterysta dziewięćdziesiąt cztery, prawie półtora tysiąca. Nie, no mi się podoba. Mi się podoba ten wynik. Dobra. Dzięki wielkie za obejrzenie. Do zobaczenia w następnym filmie i cześć!